Dzień dobry Państwu, witam w moim kolejnym felietonie samochodowym. Proszę Państwa, no dzieją się rzeczy smutne, dlatego że władze państwowe rozmontowują nam demokrację. To bardzo śmieszne jest. To znaczy, ja tak może wyolbrzymiam w tym momencie, ale mam takie odczucie, że te instytucje demokratyczne kanadyjskie przestają działać. Premier Kanady powiedział rzecz straszną, powiedział rzecz, która wiele osób uważa, że jest sprzeczna z kanadyjskim prawem, jest praktycznie rzecz biorąc mową nienawiści, szczuł, poszczuł ludzi zaszczepionych na niezaszczepionych. Zresztą kolejny raz, wcześniej już zrobił to podczas kampanii wyborczej, kiedy mówił: popatrzcie na nich, to są wrogowie waszych dzieci, wasi wrogowie i tak dalej. Jest to obrzydliwe w zwykłych ludzkich słowach.
In 1.5 kilometers, exit right.
No a tak Bogiem a prawdą, podobne zachowanie prezydenta Macrona, prezydenta Francji, spotkało się z oburzeniem tamtejszej opozycji, no, wielu zacnych polityków, działaczy. Dlaczego? No dlatego, że to jest rzecz karygodna w społeczeństwie, dzielenie ludzi w taki sposób, to znaczy wskazywanie wroga publicznego. I to wskazywanie wroga publicznego w oparciu o decyzję medyczną. Skąd ten człowiek wie, dlaczego ktoś się tam nie szczepi? Może właśnie dlatego, że ma problemy zdrowotne z różnymi innymi rzeczami, boi się. <clears throat> Wielu znam takich ludzi. Bardzo wielu znam też ludzi, którzy się dali zaszczepić pierwszą, drugą, no i teraz trzecią dawką, a niedługo czwartą pewnie, ze względów absolutnie pozamedycznych, po prostu dlatego, że
Exit right. In 600 meters, turn right.
pomimo tego, że nie ma teoretycznie przymusu, to jednak jest ten przymus, no bo jak ktoś traci pracę, to co, to nie jest pistolet przystawiony do głowy, jak ktoś nie może wyjechać z miasta, wylecieć, odwiedzić rodziny w kraju, z którego pochodzi, a przecież to jest praktycznie rzecz biorąc przymus.
Turn right.
No, jesteśmy świadkami czegoś karygodnego, strasznego, czegoś, czego w polityce kanadyjskiej do tej pory nie było. I jest to zmiana klimatu, tak bym to określił. I myślę, że jest to zrobione celowo. Zresztą taki manewr W bardzo wielu państwach robiły władze, które miały coś tam na sumieniu i po prostu z własnych błędów no, trzeba było się wytłumaczyć i zrzucić na kogoś winę, prawda? Umyć sobie ręce w ten sposób. I myślę, że to właśnie robi premier Trudeau, bo ma na swoim sumieniu bardzo dużo rzeczy.
In 6 kilometers, turn right.
Ja pamiętam, proszę Państwa, takie głupie historie, że jak ta pandemia miała tam przyjść, no przecież nie było masek, nie było spirytusu, nie było odkażaczy, nic nie było, pomimo tego, że 3 miesiące mógł się przygotować do tego cały kraj, no ale nie przygotowywał się, nie wstrzymano lotów, nie robiono nic, po prostu kompletna bezhołowie. To samo zresztą później się działo, ja już nie mówię o tym, że przecież jest wiele różnych metod, może nie tyle leczenia COVID-a, to przynajmniej zmniejszania jego skutków, zmniejszania możliwości zachorowania i tak dalej. I już nie chcę tu mówić o tej osławionej iwermektynie, amantadynie i tak dalej, ale są witaminy, witamina D. No wszyscy wiedzą, że to ogólne wzmacnianie odporności organizmu pomaga. Państwo absolutnie tego nie zaleca. Jak czytam te tak zwane mainstreamowe gazety, to okazuje się, że tam mamy nawadniać się i trzymać się ciepło, prawda? I jak coś boli, to sobie ibuprofen wziąć. No po prostu skaranie boskie. No człowiek musi się sam leczyć. A nawet jak się chce sam leczyć, to mu zabraniają. Więc czy nie z tego są te wysokie dane statystyczne? Zresztą no właśnie sama ta mantra, że to niezaszczepieni są czemukolwiek tutaj winni, to jest problem, bo po pierwsze ten wariant, jak to się teraz mówi, on się nie wziął tutaj z Kanady, z osób niezaszczepionych, tylko przyleciał do nas z zagranicy. Dwa, no bo to jest jedna rzecz, że w tych ciałach osób niezaszczepionych się namnaża ten wirus, w związku z czym no teraz to jak powinniśmy się wszyscy zaszczepić, to pandemię zlikwidujemy, co jest absolutną bzdurą, na co właśnie naukowcy zwracają uwagę, że to jest bzdurą. Proszę Państwa, bo to tak a propos fetyszu pana premiera Trudeau, który cały czas nam mówi, że ci, którzy się nie szczepią, to nie wierzą w naukę. On wierzy w naukę. Ja uważam, że powinno się wierzyć w Pana Boga, nie w naukę, bo nauka to jest dyscyplina, która się rozwija na zasadzie refutacji, ale nie będziemy się tutaj popisywać epistemologią. W każdym razie, co jest absolutnie nie do przyjęcia, to jest właśnie to, że premier kraju w ten sposób zagrywa sobie, polaryzuje społeczeństwo. Cały czas mówi o tym, och, zjednoczmy się, Kanada powinna być zjednoczona i że to nasi wrogowie nas polaryzują i dzielą, podczas gdy właśnie on to robi własnoręcznie. Zresztą Wcześniej już były takie lekkie tego przykłady, kiedy mówiono o chrześcijanach, o tych katolikach. Pamiętają Państwo palenie kościołów w Kanadzie? Doradca premiera Trudeau powiedział, że no on to rozumie. On to rozumie, że ludzie podpalają katolikom kościoły. Nie chcę tutaj iść w tę dygresję, bo też jest o czym mówić. W każdym razie premier Trudeau powiedział to, co powiedział. I to wywołało oburzenie, ale takie powiedzmy trochę stłamszone. Troszkę tam w National Post, trochę ukazał się jakaś polemika, nie polemika, no komentarz tego w Sanie, w jakichś prawicowych pismach, no ale generalnie gdzie jest opozycja? To co? To opozycja tak ruki po szwam i nie reaguje na tego rodzaju nadużycia? To przynajmniej we Francji to mają kogoś tam, no przynajmniej we Francji to się ludzie oburzyli, przynajmniej tam przerwano, nie wiem, sesję parlamentu ze względu właśnie na to. No bo są to oburzające rzeczy. Proszę Państwa, drugi argument, mówiłem o tym, że się tam w ciałach tych namnażają wirusy, tych osób niezaszczepionych i oto one są winne tej właśnie mutacjom narastającym, co jest idiotyzmem samo w sobie.
In 1 kilometer, turn right.
Ale jest kolejna rzecz, że to ci niezaszczepieni zatykają szpitale. Pies wie, czy to oni, bo oczywiście powołujemy się na różne statystyki i na przykład może dlatego ktoś jest niezaszczepiony, bo jest chory na sam serce i boi się, że dostanie tego właśnie tam zapalenia czy czegoś i zejdzie z tego świata. Więc różne są powody. Różne mają powody ludzie do tego, żeby się nie szczepić. A tutaj mówi się, że to oni zatykają szpitale. No, zatykają szpitale, z których wcześniej usunięto niezaszczepione pielęgniarki, bo oczywiście mam za dużo służby zdrowia, prawda?
Turn right.
Może sobie na to pozwolić, żeby tam, o, to tylko tam 10% czy ileś, co tam poradzimy sobie. No więc teraz sobie tak radzimy, że właśnie trzeba jakoś coś z tym zrobić i nie wiadomo do końca co, więc zawiesza się ten wymóg zaszczepienia, notabene, który nie został wprowadzony przez władze prowincji, tylko został wprowadzony przez poszczególne szpitale z kolei, czy zarządy poszczególnych, administracje poszczególnych szpitali.
Continue on route.
No i nie ma komu leczyć, bo zarażeni wirusem Omikron muszą się izolować, mają tam, czy nie mają te swoje przypadłości czy objawy, ale nie przychodzą do pracy, nie ma komu robić. Nie było komu robić już wcześniej, bo przepraszam, ale kryzys służby zdrowia w Ontario to nie jest sprawa pandemii, bo już wcześniej mieliśmy do czynienia z tak zwaną hallway medicine, że ludzie jak były różnego rodzaju tam właśnie grypy, nie grypy, to leżeli po korytarzach. No i co, nie można było szpitali wybudować za te pieniądze, zamiast rozwalać tyle miliardów dolarów w nie wiadomo jakie zapomogi na nie wiadomo kogo, bo proszę Państwa, umówmy się, To, czy lockdowny działają, czy nie działają, to jest teoria. I można się z tą teorią spierać. Bardzo wielu ludzi od epidemiologii uważa, że to bez sensu, że koszt tego lockdownu jest o wiele większy niż to, co skutek, który on przynosi. Także jest wiele rzeczy, które są denerwujące, natomiast no, brońmy demokracji w Kanadzie, bo ona jest zagrożona już nie tylko przez polityczną poprawność, przez to, co się mówiło do tej pory, że praktycznie trzeba wprowadzać taką akcję afirmatywną, że trzeba pewnych ludzi inaczej traktować, również przez prawo. A więc no, myślę, że to są wszystko bardzo rzeczy do zakwestionowania i niebezpieczne, no bo później natrafiamy na ten problem, kogo uznać za kogo, kto jest rasowo taki, kto jest, zaczynamy dzielić ludzi właśnie. Także proszę Państwa, ten drugi argument jest taki, że nie powinno się leczyć i to coraz częściej się słyszy takie głosy, że powinna być dyskusja na ten temat, że ludzie mają rację, mając pretensje do ludzi niezaszczepionych, dlatego że to oni zatykają też te szpitale, jest ich tam najwięcej, a przecież są sami sobie winni, bo jakby się zaszczepili, to by nie byli w tych szpitalach. Proszę Państwa, po pierwsze, ludzie zaszczepieni są w szpitalach i to jest ich a w tym momencie chyba więcej niż niezaszczepionych. Tam, z tego co pamiętam, na intensywnej terapii jest teraz chyba 80 osób zaszczepionych i 113 niezaszczepionych. Tego rodzaju są tam, a w szpitalach tych niezaszczepionych jest mniej niż zaszczepionych. No ale to mówią, że to dlatego, że właśnie jesteśmy już wyszczepieni prawie tak stadnie. No tam 80 czy 90% tych, którzy mogą dostać szczepionkę, jest zaszczepiona. Więc to ten argument pada, a z drugiej strony w ogóle cały czas perfidny jest ten argument, jakoby no ludzie, którzy są sami sobie winni za to, że chorują, to nie powinni być leczeni, bo takich ludzi to ja bym wielu znalazł. A co powiedzmy, nie wiem, alkoholizm, zanadto ryzykują, nie szanują się, chodzą bez czapki zimą, ale no jak tak można? To co to przychodzi do szpitala postrzelany człowiek i mówią, no twoja wina, strzelałeś się, nie będziemy cię leczyć. Więc nie dajmy się zwariować, bo to są takie pozorne argumenty. To jest coś takiego, że to łatwo jest podważyć, ale jak tu Państwo słyszą z jednego źródła, z drugiego źródła, jacyś poważni ludzie zaczynają tego rodzaju Banialuki opowiadać, to człowiek ma tendencję do tego, że no może coś w tym jest, no że rzeczywiście powinni się byli zaszczepić, jak się nie zaszczepili, to dlatego chorują. A skąd państwo wiedzą, że to oni są w szpitalu dlatego z tym COVID-em? Może dlatego, że są zarażeni tylko COVID-em, a są na co innego, że szpitale tego nie rozdzielają w ogóle. Więc zamiast dzielić ludzi, to może by się premier Trudeau zajął tym, żeby służba zdrowia była odpowiednio dofinansowana, bo to Ottawa daje te pieniądze na służbę zdrowia i żeby budowano trochę więcej niż się buduje teraz, bo teraz to na palcach jednej ręki można policzyć, ile się szpitali buduje. Skoro Kanada jest krajem, który cały czas przyjmuje nowych imigrantów, którego populacja drastycznie rośnie, to znaczy drastycznie w porównaniu z innymi krajami wysoko rozwiniętymi, które nie mają takiego przyrostu imigrantów, jak ma Kanada. Także ja bym miał trochę rad dla premiera Trudeau, zanim zacznie opowiadać takie bzdury, obrażać ludzi i rozmontowywać system, z którego Kanada słynęła. Inkluzywności, demokracji, miłego, dobrze ułożonego społeczeństwa. Okazuje się, że komuś to dobrze ułożone społeczeństwo przeszkadza.
At roundabout, take second exit.
To tyle na dziś z samochodu mojej super 10-letniej Mazdy 3, mówił Andrzej Kumor. Pozdrawiam serdecznie, do następnego razu.